Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z Farming Simulator 2019. Próbuję nagrać to po raz trzeci. Mam nadzieję, że tym razem dojdziemy do końca po tej stronie. Tu, czekajcie, tu. <laughs> Po tej stronie macie nowe subskrypcje, które zostały dodane, ale są to subskrypcje jak gdyby widzialne. Ci, co mają ukryte subskrypcje, chyba się na tej liście nie pokażą. Jak widzicie, 640 subskrypcji, już niedaleko do 1000. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, która jest tam na dole. A teraz przejdźmy sobie do farminga. Jak widzicie, już zacząłem coś robić, bo już mówię, trzeci raz próbuję do tego dojść, do tego nagrania. Więc jest to podejście numer 3. Mam nadzieję, że tym razem wyjdzie. Bo jak nie wyjdzie, to chyba się... Teraz to nie wiem, kto mi może jeszcze przeszkodzić. Teściowa. Już tylko teściowa może mi przeszkodzić. Dobra. Jak widzicie, mamy cały plan tutaj zasfaltowany. Nie wiem, nie mogę tego ani tego ruszyć. Kto tam wszedł na serwer? Cybul. No Jezus, jak Cybul wszedł, to zaraz może wejść Magda i będę miał po nagraniu. Więc tylko jeszcze Magda może mi przeszkodzić <laughs> w nagrywaniu. Jest taki u nas mem na Discordzie, że jak Magda wchodzi, to możecie jechać. Tak jak reklamie z Polsata. Włącza się reklama w Polsacie, możesz iść do sklepu po piwo. Wrócić i będziesz miał dopiero połowę reklamy. Dobra. Generalnie, jak zauważyłem, zmieniły się maszyny. Nie wiem, czy to są wszystkie moje, ale mam tak, niebieskiego New Hollanda. Mamy Fendta takiego na gąsienicach. Tutaj mamy Deutscha. No i moje La Ferrari. Nie Ferrari, tylko ten Lamborghini. No. I jak w garażu jestem, to jeszcze mamy pełno maszyn, które nie wiem gdzie są. Zobaczcie. To jest chyba ten Deutz. To jest chyba, że to mam. Nie no, Claas to jest ewidentnie. Tutaj, no to jeszcze mamy taki ciągnik, który nie wiem gdzie jest. Taki ciągnik, który nie wiem gdzie jest. <laughs> Taką ciężarówkę, której nie wiem gdzie jest. To wszystko. Generalnie. Chciałem usunąć krzaczki, nie wiem, nie mogę ich usunąć, nie wiem czemu. Te dwa. Kwiatki, chciałem usunąć je, ale nie mogę. Nic, będą musiały zostać. Bo jakoś to będę musiał zagospodarować. Kupujemy duży silos. No, zaraz będzie następna, kochanie. To ten. Potem mnie prosił Mateusz. I żeby był dobry dostęp do niego, tak mi powiedział. Mówi, zrób tak, żeby było dobrze. A myślę, że tutaj będzie najlepszy dostęp.
Następny silos to jest na siano. Na razie nie wiem. Wezmę na to siano tutaj. Generalnie miały być tu garaże. Tu jest dom. Garaże. I tutaj zrobimy, czekajcie. Musimy to jakoś rozplanować, żeby to miało ręce i nogi. Ja wam szczerze nie zaplanowałem tego dokładnie. Tu jest wysyp, a tam jest podsyp, więc tymi dużymi maszynami, żeby było łatwo manewrować, więc może gdzieś tak. Jak on tam wjedzie przyczepą, to on tutaj nie wyjedzie, więc może gdzieś tak. I do drogi wyrównamy. Nie. Powiem wam szczerze, że nie mam na to pomysłu, gdzie to ustawić. Tu będą krówki. Tutaj, w tym miejscu chcę jakoś krówki ustawić. Jeszcze nie wiem dokładnie jak tą lampę muszę usunąć. Idziemy tą lampę małą usunąć. W razie usuniemy. W razie tak dodamy później nową. Co mamy tutaj z garaży? W ogóle doszły nowe te modyfikacje. Tutaj te światła doszły. Bo ja mu powiedział, że będzie robił drogę, więc dostawił te światła i znaki. O, macie ustąp pierwszeństwa, stop, zakaz parkowania. No, postoju czy parkowania. Dobrze chyba mówię. Znaki takie, o. Jakąś bramkę, nie wiem po co jest bramka. A Melciu zaraz będzie po reklamie. Bardzo ciężko jest samemu być z dzieckiem w domu i ci, co są rodzicami, to wiedzą, jak to jest ciężko. Więc moglibyście kilka słów wsparcia dla mnie, jak wy to robicie, że to u was jakoś działa. Dobra, no mamy ten tutaj duży syp. Będzie ok, myślę. Podwórko będę musiał jakoś ogrodzić. Najgorzej to jest z tymi szopami. Powiem szczerze, że nie wiem, Potrzebuję, żeby mi kombajn ten duży wszedł. Chcę pochować te wszystkie maszyny, ten duży kombajn. Będzie miał bardzo ciężko tutaj wejść do każdego hangaru. Niby tu by się powinien zmieścić, wydaje, więc tu byśmy zostawili na ten. O. Na ten kombajn duży. Duży kombajn. Muszę to zastanowić się wszystko, bo duży kombajn, ok. Tu mogłoby wejść reszta maszyn, ale będzie bardzo ciężko. Ani tu nie wejdzie, ani tam nie wejdzie. Naprawdę mogłoby to być nawet tutaj, bo to nie przeszkadza. I tu powinny wejść te resztę maszyn, mi się wydaje. Ewentualnie... Kochanie, zaraz będzie bajeczka. Ewentualnie tutaj. Tylko czy one tutaj mi wjadą? Może lepiej jak ją tak postawię do tej drogi. Znowu nie będę miał wjazdu na farmę. Chcę mieć tu od drogi wjazd na farmę, no i te trzy drzewa mi przeszkadzają. <clears throat> Pam param pam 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 param pam pam param pam pam pa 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 pam. Nowoczesna stodoła, no pięknie. Co tu wejdzie? Jak ciągnik dobry nie wejdzie, zobaczcie. No może ciągnik wejdzie. Wcześniej mieliśmy to. Jest Masza i niedźwiedź? Oglądaj. Raz, dwa, trzy. No, za dużo tych ciągników jest. No bym chciał to, ale to się nie zmieści. A to? To na trzy ciągniki.
Ciężko jest to wszystko wymierzyć, wam powiem szczerze. Idźmy zobaczyć, jak to wygląda. To się sprzeda. Będzie wjazd jeden. Tę lampę można sprzedać. Mieściliśmy się w miarę tym wszystkim. No, znowu coś przyszedł. W miarę to wszystko się zmieściło. Tu się boję, że ten kombajn nie wiedzie. Tu w ogóle jest taka na wielką przyczepę w ogóle. Na długą przyczepę. Trochę tutaj jest ten podwórko nierówne. Co? Że to się w miarę wyrówna wszystko. Coś mi się wydaje, że i tak się nie zmieści ten kombajn. Ciągniki się zmieszczą, przyczepy się zmieszczą, ale kombajn się nie zmieści. Miały być krówki, nie wiem, czy ja zmieszczę tutaj krowy. Za 300 tysięcy krowy. Świnki. To nie wiem, co to jest. Krowy są. 20 krów wchodzi, a tu 67. Gdzie ja mam to pomieścić wszystko? To w życiu tu nie wejdzie.
Zobaczcie. Za małą działkę mamy teraz. <laughs> Nie wiem, co tu zrobimy z tym wszystkim. Tu jest taki wielki, tu tutaj się pomieszczą ciężarówki, tutaj też, może tu wejdzie kombajn, tu jest trochę wyższa ta brama. I co, aż pojadę zobaczyć. Zmieści ten kombajn. Przebiegniemy sobie przez chlew. Gdzieś tam stoi ten kombajn, tutaj stoi, widzę. W polu. Deszcz pada, jak ja nagrywam, to albo jest noc, albo deszcz pada. Tam sobie panowie dużą powierzchnię zajęli. O, jest pusty akurat, więc on się złoży. Mamy teraz też takie duże maszyny i teraz to podwórko jest za małe na te maszyny. Stawię to tutaj. Stacji benzynowej nie ma, będziemy musieli założyć stację benzynową. No, to jest taki garaż na ten kombajn. Dobrze, mamy miejsce na kombajn. Nawet na... Praktycznie na dwa kombajny, zobaczcie. Dobra, sam zgasł silnik. Teraz jeszcze gdzie jest ten Claas zielony, tam stoi. To chyba jest nasz drugi kombajn. A jeszcze czarny był taki. Czekajcie, rozejrzę. Który? Czarny Claas jeszcze był mój. Czy nasz? Tam stoi. Tam daleko. Nie, to nie nasze pole już chyba. Nie jest nasze pole już. To nie był nasz Claas? Z tego co wiem, to był nasz, ale... Spójrzmy sobie w te zakupy. O. To jest mój. To może pożyczyli, nie wiem. Zaraz będzie następna, kochanie. Nic, wstawimy tego.
Generalnie nie wiem, gdzie jest ten Claas. Tak na styk te dwa kombajny tu wchodzą. Claas w ogóle miał być sprzedany. <laughs> Nie dam rady wysiąść z tego teraz. Dobra, udało się. Dobra. Udało się to się gornąć. <clears throat> Szkoda mi trochę tego jej gnojówki by było wyrzucać. Tak naprawdę przyczepa nie wejdzie, tylko taki długi siewnik. Oj. Nawet siewnik nie wejdzie. A przyczepa mi się wydaje, że jest wyższa niż siewnik. Zobaczymy, czy tutaj wejdzie, bo tutaj widzę stodółki. Tutaj weszło. Tak naprawdę jakbym dom skasował, to jeszcze jedną musiałbym taką postawić, to by tam starczyło. Naprawdę tutaj to mogę wrzucić ten header. Nic więcej. Co tu jeszcze takiego jest?
Ładnie tutaj asfaltem wyłożyłem. Też ładnie teraz wygląda. Więc stawimy na razie ciągniki do tego. Trochę Mateusz się może zirytować, bo pochowałem wszystkie maszyny, załóżmy, ale tylko pod to, żeby zobaczyć ile miejsca. Wejdą tu trzy ciągniki. Teraz zobaczymy. No samochód mimo wszystko i tak się nie wyczyścił, nie? Bierzemy tego. Mimo deszczu się i tak nie wyczyścił. Mimo tego powiedziałem. Mimo deszczu się i tak nie wyczyścił. Ciężko będzie z trzema. Czekajcie, może się od razu ustawię tam pod ścianę. No dobra, niech sobie stoi. Najpierw nacisnąłem Enter, a później... Dobra. Ten troszeczkę cofniemy. Bo to wiecie, wszystko w miarę... Ok. I wejdziemy jeszcze tamtego. Tego. Spróbujemy postawić. Ja myślę, że już w następnym odcinku będziecie mieli tutaj ładne ogrodzenia porobione. Żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby było widać, że to jest podwórko, a nie bałagan. Nie wiem, czy się zmieszczę. Trzy garaże na ścisk. Trzy ciągniki na ścisk tu weszły. Jak to wygląda według Was? Genialnie, nie? Oczywiście miniaturka musi być zrobiona z tego. Więc zaraz będziemy ją ogarniać. Tu wejdą jeszcze maszyny. Tutaj w ogóle jest coś takiego jak winda, nie wiem, czy wiecie. Możemy sobie wjechać do góry. Ciekawa opcja. Tak naprawdę tutaj jakby to ogarnąć, to można by było wózkiem widłowym nawozić palety Wozić palety i przechowywać do góry różne palety. Coś się otworzyło podobno, ale nie wiem co. Dobra. Wiecie co? Jak widzicie, już zarys podwórka jest, już Mateusz się nie będzie mógł do mnie przyczepić, że nic nie zrobiłem, bo coś zrobiłem, wydałem prawie 200 tysięcy. Więc w tym momencie ja się żegnam z wami i witam was jutro również o 14. Na razie, dzięki, cześć.